Przedsiębiorcy z Gniezna i okolic mieli okazję poznać możliwości dla rozwoju ich firm. Zorganizowano dla nich spotkanie pod tytułem Biznes po wielkopolsku, na którym omawiano nowe rozwiązania w zakresie gospodarki wodorowej oraz możliwości inwestowania w nowe technologie.
To jest konferencja dla małych i średnich przedsiębiorstw po to, żeby ich wesprzeć ich w tym trudnym rynku, w funkcjonowaniu na tym trudnym rynku, jaki dzisiaj mamy, żeby podpowiedzieć im może, gdzie pozyskać możliwość finansowania, skąd dostać środki zewnętrzne. Do moich obowiązków między innymi należy pozyskiwanie środków zewnętrznych z funduszy unijnych i wiem, jakie to jest trudne zadanie, dlatego bardzo się cieszę, że oni mają okazję dzisiaj w Gnieźnie spotkać się ze specjalistami, ekspertami w tym zakresie, którzy na pewno podpowiedzą im, w jakim kierunku powinni iść.
Możliwości daje system podatkowy dla przedsiębiorców w Polsce, który od niedawna premiuje inwestowanie.
Najważniejsza kwestia to jest przyjść do nas przed rozpoczęciem inwestycji. To jest ten moment, kiedy przedsiębiorcy powinni do nas dotrzeć i złożyć wniosek o decyzję o wsparciu. A taką decyzję mogą otrzymać przedsiębiorcy inwestujący w sektorach przemysłowych, usług dla przemysłu, również nowoczesnych usług dla biznesu, w sektorze IT, także w sektorze magazynowania. Muszą spełnić podstawowy próg, a więc zrobić inwestycje o odpowiedniej wielkości. W Gnieźnie i w okolicznych gminach, również Czerniejewo i Niechanowo, te progi zostały obniżone o dziesięciokrotnie od bazowego wsparcia. Wystarczy, że duży inwestor zainwestuje tutaj 10 milionów złotych, średni inwestor milion złotych, a więc te progi nie są duże. I wtedy może wejść do strefy, złożyć wniosek o decyzję o wsparciu i otrzymać ulgę podatkową od podatku dochodowego. Jest to ulga dla średniego przedsiębiorcy na poziomie 35% od kosztów kwalifikowanych, a więc od tego miliona złotych na przykład, ale mogą to być też wyższe środki. Otrzymuje 35% wsparcia i takiego podatku dochodowego nie zapłaci w okresie rozwoju swojej inwestycji.
Główny z tematów, czyli gospodarka wodorowa w regionie, był najdłużej omawiany.
Jestem bardzo zadowolony, że dzisiaj spotykamy się w Gnieźnie, możemy porozmawiać z przedsiębiorcami na temat rozwoju całej gałęzi można powiedzieć, przemysłu, rozwoju gospodarki, rozwoju ich firm. A takim jednym z elementów jest na pewno gospodarka wodorowa, rozwój technologii wodorowych, który powoduje, że nasze firmy nie dość, że stają się zielone, mają dostęp do zielonej energii, a co najważniejsze, jest też szansą, żeby być konkurencyjnym na rynkach już międzynarodowych, a także krajowych. Pamiętajmy o tym, że teraz mamy w tej chwili taki czas, że niedługo te technologie najnowsze będą coraz bardziej powszechnie dostępne. Kto wcześniej w nie wejdzie, będzie mógł wcześniej konkurować na rynku europejskich, I będzie lepiej postrzegany. Bardzo dużo firm w tej chwili, dużych koncernów planuje dostawy swoich towarów w oparciu o zieloną energię. A ci, którzy będą ich poddostawcami, będą współpracownikami, też będą musieli w tej technologii już wykorzystać zieloną energię, czy tą z odnawialnych źródeł energii, a wodór jest znakomitym takim miejscem, gdzie można tą energię zmagazynować i następnie wykorzystywać. Tutaj jesteśmy w Gnieźnie, liczę, że to jest dobre miejsce, gdzie technologie wodorowe za chwilkę również będą dostępne. W Wielkopolsce stawiamy, żeby wodór był wszędzie dostępny i bardzo sobie cenię możliwości, które są prawdopodobnie już niedługo w Śremie, gdzie powstaje osiedle wodorowe. Burmistrz Adam Lewandowski, który w poprzedniej kadencji rozpoczął tą całą inwestycję, przygotował ją. Liczę, że w ciągu kilku najbliższych lat będzie ona też dostępna i że mieszkańcy będą ogrzewani właśnie wodorem. Na północy Wielkopolski też bardzo duża jest planowana inwestycja Zielone Wzgórza w mieście Pile, duże osiedle wodorowe, gdzie właśnie wodór będzie też tym elementem, który będzie służył do zapewnienia energii tej zielonej, czy w gniazdkach, czy też do ogrzewania budynku. To jest taka właśnie, uważam, przyszłość, ale nie możemy też zapomnieć o tym, że to nie tylko ten transport, ale także transport na przykład lotniczy, bo Ławica ma też specjalny program, w tej chwili przygotowuje się, żeby móc u siebie na tych połaciach zielonego, co mają wokół pasów startowych, tych zielonych terenów, położyć panele fotowoltaiczne i nadmiar energii, która będzie wytworzona, chcą też magazynować w wodorze. Czyli mamy takie pewne elementy, a to wszystko będzie się rozwijało, jeśli będzie zapotrzebowanie i możliwości tankowania takiego właśnie paliwa, jego wytworzenia, a co najważniejsze, żeby też można było jak najszybciej, żeby to trafiło pod strzechy.
Jacek Bogusławski przekonywał, że energia wodorowa to wielka szansa dla lokalnych przedsiębiorców.
Te technologie wodorowe będą potrzebowały też odpowiednich, nie wiem, powiedzmy, odpowiednich elementów, które doprowadzą na przykład energię do tego, do domów, czy po prostu, nie wiem, odpowiednie też rury, odpowiednie też oprogramowanie też będzie w tym zakresie potrzebne. Uważam, że trzeba poszukać swojej takiej szansy, czy można wejść w tą całą technologię, być jakieś jej częścią, elementem, czy też ewentualnie pomyśleć sobie, żeby korzystać z tej zielonej energii zgromadzonej w wodorze już na swoje potrzeby. To wszystko zależy, uzależnione od specyfiki firmy, jakie ma swoje plany i jak ona planuje dalej sobie się rozwijać. Zyski na pewno są w tej chwili ekologiczne, bo my w Wielkopolsce stawiamy na wodór, ale zielony, który powstał z odnawialnych źródeł energii. Na pewno mamy te zyski klimatyczne, że nie emitujemy szkodliwych substancji do powietrza, a bardzo często pojazdy, tak właśnie te samochody Toyota Mirai czy Nexo Hyundai, a także autobusy Solaris, które jeżdżą po ulicach, one dodatkowo jeszcze oczyszczają powietrze, czyli to są już te zyski. Liczę, że w najbliższym czasie ta technologia będzie jeszcze bardziej dostępna Atrakcyjna cenowo, gdy będzie więcej możliwości jej produkcji, będzie więcej zapotrzebowania, dlatego liczę, że ta cena będzie bardzo mocno schodzić w dół. Są założenia w tej chwili takie, że dostawa wodoru może być w granicach nawet 3 dolarów, 3 euro za kilogram, a w tej chwili jest około 12-13, dlatego jest pewna różnica, ale gdy uda się tam już zejść do tej niższej ceny, wówczas na pewno pojawi się duże zapotrzebowanie i wówczas będzie jeszcze bardziej dostępna. A uważam, kto pierwszy wejdzie w tą technologię, kto znajdzie swoją szansę, wówczas na pewno będzie na tym zyskiwał, również finansowo.
W konferencji uczestniczyło około 30 osób. Spotkanie zorganizował Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego w Poznaniu.